Cześć wszystkim. Poranek długo weekendowy. Cóż, trzeba wykorzystać tą jeszcze wiosnę tej jesieni. No i co? Połapiemy trochę może dzisiaj. Chociaż jak patrzę, oglądam to wszystko, to na tej Odrze po zatruciu jest więcej ryb niż na tej Wiśle bez zatrucia. No co robić? Trzeba się męczyć tutaj. Aczkolwiek jest ładnie. Dobra, będę kończył. Mgiełki schodzą, może troszeczkę za późno. Ale cóż, łapać trzeba, bo wiosna się kończy chyba od środy. Nara. Co to było? Co było? To było branie było. No może bolki naszły, kurna, bo jest dzisiaj dno. Dno i kupę mułu. Ja to widać. Nie ma życia. Nawet drobnicy nie widać dzisiaj już. Ale w ogóle nic nie widać. No, jak do tej pory żadnego kontaktu z rybą. No i co zrobić? Ostatnia nadzieja, kałuże. No zobaczymy. Może chociaż w kałuży jedno branie. Albo dwa. A może ryba jakaś. No, trzeba się ratować, bo wstyd. Nara. Rybów już na kamieniach nie ma.
Dobra. Trzeba iść na kałużę. O. Ale wędy nie wziąłem jeszcze jednej, kurczę. Ajaj, gapa. Następna kałuża. A tamta mała tak zarośnięte, że tam chyba szans nie będzie. Może. Tutaj jest nadzieja. Jest nadzieja na rybę. A szczupaczka małego to widzę już stąd. Szczupaczek 20 cm. 25 może. Stał sobie tam w roślinności. Dobra, a może okonki chociaż. Byłoby miło. Dobra. Kurde. No nic. I tutaj nic. A jednak, kurde. Jednak. Jest. Po prostu. No nie mogło nie być ryby tutaj. No ale uratował honor dzisiejszych zawodów. Ale sztuka. No może ten, co widziałem, to może jednak większy był. Ale no, tam też był. Siedzą na takiej płyciźnie. Kurde. Na takiej wodzie siedzą. No jest. No jest następny. O Jezu, jak się kręci. O, ten jeszcze większy. Ten jeszcze większy. Tak. Challenge szczupakowy. A gdzie te metrowe? Gdzie metrowe?
Metrowych nie ma. Jak nie popada tutaj, to wyschnie ten bajoro. Ożeż ty w mordę. Kurde. Ale hapsnął. Jaki zbój. Gdzie te szczupaki? Gdzie te szczupaki? Jest. O mama, mama. Dawaj. Jednak jest. Kurde. Okej. No taki do zjedzenia. Wymiarusek taki kolacyjny. Tak. Tak. Wymiarusek. No to koniec na dzisiaj. 4 brania, 2 rybki. Szczupaczek z 60. No będzie na romantyczną kolację, kurczę, no bo jeżdżę tyle na te ryby. Jedną romantyczną kolację na pół roku można zjeść. No i co? No nie było najlepiej, bolków moich nie było. O, i tyle. Jeszcze na szczupaczki się przyjedzie. To nara. Hej. I tak pięknie. O.